Witam wszystkich bardzo serdecznie. To już, to już jest odcinek trzeci z Mount and Blade Warband. Ech, no, jak wiecie, w ostatnim, w ostatnim odcinku był taki minimalny błąd. Próbowałem w trybie okna, to nic nie dało, ale coś chyba się naprawiło leciutko. Trochę lepiej chodziło, tak? Trochę brzydziej wyglądało, ale lepiej. Niestety save, który zrobiłem, się nie zapisał i nie zaatakowałem kryjówki porywaczy. Więc oddział.
Tak.
No. No nie jest taki zły. I yy, zmienię tą nazwę na... Jakie ja chciałem?
Poczekaj, poczekaj, ja wiem, ja wiem.
<laughs> Zapomniałem, nie wierzę, halo.
Janusz.
Janusz, no. Janusz. Pan. Śmierć. No. Świetnie. Może wezmę siłę, żeby było fajnie i żebym nie umierał. Ech. No. W tamtym odcinku chyba wziąłem coś innego. Chyba inteligencję. Poprawiłem właśnie. Zarządzanie więźniami. Wziąłem coś na charyzmę. Wziąłem charyzmę i mogłem dwa. O co chodzi? Dobra, nie rozumiem. Moja siostra chce coś mi pokazać. Nie rozumiem, o co kaman.
Ser?
Serdecznie. Nie powiedziałam tak?
No powiedziałeś tak, ser?
Serdecznie. Tak każdy profesjonalny youtuber mówi.
No właśnie.
Nieprawdaż?
Ser.
Moje roboty, znaczy, przepraszam, yy, widzowie. <laughs> To jest ten moment.
Tęskniłeś już to rozumiem.
O! Wiecie co? To jest ta bitwa. Patrzcie, tym razem Bunduk nie strzela tam, a tam. Wiecie co? To jest ładna teraz grafika, jak wszystko ładnie chodzi. I chyba przez to będzie trochę gorzej na YouTubie chodziło, tak mi się wydaje. Bo tutaj e, ładnie mi chodzi. Chociaż ja potwierdź. Ładnie chodzi? Ładnie chodzi?
To mogę pokażę.
Ładnie chodzi? Nie zacina się?
Ładnie chodzi.
I teraz się akurat okaże, że, y, y, że nic się nie dzieje, że nic się nie popsuło i wszystko jest fajnie.
Ładnie chodzi.
Y, właśnie teraz tak jest. A potem się okaże, że tak naprawdę bardzo ładnie chodzi.
Ładnie chodzi.
I sobie zrobię wstydu, że mówię, że tak, a, ta, a tak naprawdę nie jest. Ciekawe, czy ktoś mnie zrozumiał. Pozdro i tata. <laughs>
Ty.
Co?
Ty.
Heh.
O, jest bandyta. Ale na szczęście mam kamień pokoju i serdeczności. Ty, to wygląda jak bobek. Teraz co zrobisz? Hmm, no co zrobię? Czekajcie, może mi się uda. No to było dwunastka. Dobra, nie udało mi się. No i udało mi się, ale nie w ten sposób. Dobra. Ym. A właśnie, jeszcze w tej grze są takie rozkazy, które na razie lepiej nie używać, ponieważ nie będę używał, kiedy będę miał pi-, y, strzelców, konice, piechotę. Chociaż te rozkazy są dla mnie bezużyteczne, ponieważ ja mam tylko konicę. Chociaż ten schemat jest chyba na w Mount and Blade'zie najlepszy, najmodniejszy, więc może bym zmienił zasady i bym, nie wiem, używał tylko na przykład strzelców i piechoty, chociaż to, no wiecie, no, gdzie tu zabawa, tak, Mordoru i tak dalej. Poczekajcie chwilę. Dobra. Sprawdziłem coś na sekundę. Dobra, gdzie jest pan brat kupca? Pamiętam, kiedyś był taki błąd, czego po prostu nie mogłem znaleźć, się gdzieś zablokował i czekałem kilka minut, co nie? Tragedia. Wiecie, bo mógłbym zrobić przerwę i szukać go. <laughs> A, mm. Halo? Nie możesz teraz odejść. O, o nie! O, dobra. Jak ja wyglądam? O, i strzeliłem mu w głowę. Nice. Janusz. Janusz. Pan Janusz, pan śmierć. Będzie dyktował, czy przeżyjecie, czy nie. Dobra. A, przecież byłem, dobra. Ja do Praven. I moment, na który chyba każdy czekał. Czyli nikt, bo nikt mnie chyba nie ogląda. Dobra, niestety, czy stety. O! O! Tu jest Matt Health. Kurde, wiem, że na YouTubie będzie to dziwnie brzmiało, na pewno jakieś machol. A mówię wyraźnie, głośno i brzydko, dobra, gin. Dobra, umarła, nikt nie widział.
No. Co nie? I to. Uratowałem typka i polepszyły mi się z nim stosunki o jeden procent. Wiecie, jakby mi ktoś uratował siostrę, to bym był wdzięczny. Tak. Tak, byłbym wdzięczny. Uratując ją, to po prostu... Dobra, już nie będę kończył tego. O, jest. Chłopcy. Tu nie są tylko chłopcy, panie. O, mieszaniny już nie umierają. A tutaj nic nie trzeba nawet robić. Wystarczy poczekać, ale... To wiecie co, poczekam, żeby trochę bardziej oczym się lepiej patrzyło na to, tak? Bo jednak na YouTubie to... Wiecie. Pewnie zauważyliście tylko trzy ruchy, takie o. I sorry, że tak spontanicznie gadam. Nie? U, no! A to... Obrona. O, łucznicy. O, sorry, potknąłem mikrofon, pewnie jakiś dźwięk był dziwny. Chociaż może w ogóle nie było dźwięku, bo zapomniałem włączyć mikrofon, jak to zawsze. No come on! No, też. Uderz mnie, no. No czemu miałem... O, o, zabił kobietę, no nie wierzę. Typowy bandyta. Wkrótce każdy łot się dowie, że Janusz, pan śmierć, nie zna litości. Chociaż po samemu imieniu już bym uciekał, gdybym go spotkał po swej drodze. Na swej drodze. Dobra. Chyba teraz będzie ten typek. Dzień dobry, kupcu z Praven. Jeśli ktoś chce to poczytać, to niech czyta. No nie mam czasu. Muszę szybko ten odcinek zrobić. Ciekawe, czy moja siostra włączyła stoper. Bo jej kazałem, wiecie, jak to jest. Chociaż nie. Co ja tak, tak głupoty gadam? Sorry. Wszystkie dziewczyny, które mnie oglądają. Tak, trzy procent, <laughs> hahaha. Tak. I nawet wiem kto. To nie by mnie. Gdyby nie było. Nie mam takiego głupiego głosu. Serio. Ale kurde, jakie głupoty gadam, no. Ach. Dobra.
Musisz zapłacić, no to dziękuję. Otrzymam sześćdziesiąt denarów, dobra. I teraz mamy sandbox, czyli wolny, mamy wszystko, po prostu, wiecie. Teraz możemy wszystko zrobić. Ja tutaj patrzę na ten Jalen. To jest moja ulubione, moje ulubione miejsce. Po prostu z mojego dnia dziewięćsetnego, bo tutaj zaczynałem. Znaczy, nawet za... Dobra, nie będę już o tym mówił, bo spoilery. Dobra. A więc, patrzcie, król Harlaus. I teraz, wiecie, jak to jest. Z nim pogadam, będę miał z nim sojusz. Już będę miał sojusz, to zdradzę go, nie, nie zdradzę, po prostu powiem, ziomuś, już nie chcę być twoim panem Januszem, panem śmiercią, chcę być królem, panem śmiercią, więc goodbye. Pana kiedy zabiję. No, tak to działa, wiecie. Dobra, oferta. W tej misji musimy pozbierać podatki z wioski Uszru. Pewnie gdzieś blisko. Dobra, możemy też nacisnąć Q. Chyba tak się to, tak się mówi. Uszru. Pokaż na mapie. pięć kilometrów stąd. Dobra, może być. Jest. Dobra, mi też się zacina, nic nie widzę. O, zaatakowali mnie. Chyba, bo się wczytuje. A myślę, że to Bunduk jest. Nie, że jest ich mniej, to jeszcze y, szybko zginą. Są bandyci, a wiecie, bandyci są słabi. Patrzcie na tą armię. Nie? Teraz plebs, ale za kilka dni. Znaczy realnych dni, bo będę w tę grę grał. Całe życie, wiecie jak to jest. Uzależnienie itp. Dobra, nie. <laughs> Aha, bardzo śmieszne. No. Wiesz co? Ja im pokażę. What? Co to było? No. Dobra, to był, to był słaby pomysł, to był słaby pomysł. To nie jest mój save, to nie jest mój save. Chociaż... Ach. Dobrze, wieśniaki, zabić ich wszystkich! Nie zostawić nikogo przy życiu. Tak mówi Janusz, pan Zagłada. Nie, pan Śmierci, przepraszam. Pan Zagłada to chyba coś innego było.
Nie zabiłem go? Dobra. To go uderzę może chociaż. O, ktoś mnie bije. Naprawdę? Kamieniem w głowę! Giń! Ukamieniuję jeszcze twoje martwe ciało. Przy czym szatan je wziął, ponieważ za bardzo cierpiało od moich kamieni. Nie wiem, czy to, co właśnie teraz mówię, ma jakiś sens, co nie? No, dobra. Nie nacisnąłem? Dobrze. Patrzcie, Neszadi ma poziom. O! Sorry! Jeśli ktoś słyszy jakiś dziwny dźwięk, jakby, nie wiem, mikrofon spadł. Nie wiem, to, to może przeze mnie, bo może spadł przeze mnie. Dobra, biorę to. Bez wahania. Topór kiepskiej ostrości. To jest broń dwuręczna. Jej na razie nie będę brał. Laska słabego wykonania. A wiecie co? Nie, lepiej to sprzedam. Tutaj jest plus sześć, tutaj plus dziesięć, więc sobie wezmę. <laughs> Jak moja postać wygląda świetnie. Hello! Ech. dwadzieścia pięć, pięć, osiem. Dobra, lepsze. A to? Czyli to, to chyba ładnie wygląda nawet. O, plus osiemnaście to nawet, nawet. No, teraz mój pan Janusz, pan Zagłada. Co jak myślicie? Atakujemy ich czy nie? Zaatakuję. Ale jeszcze coś sprawdzę przez ten czas. Asia. Asia. Asia, co powiesz, tak? czternaście.
No,
Dobra, to jeszcze czternaście minut i kończymy. Dobra, to jest mordowanie i tak dalej. O, dobra. A więc tak właśnie pokazuje się łuk. Znaczy jak lecę, to łuk, znaczy to pole się zmniejsza, znaczy powiększa i jest nam trudno trafić. Które mam pół życia. Jestem... O, to fajnie wygląda. Wygląda jak taki prawdziwy bandyta. U, jak to wygląda. E, ci te elfy. Nie wiem, tak... Nie wiem, taka poza mi się przyjęła.
O, już są. Mam to. Znaczy, moje wojsko to jest bardziej na... Wiecie. Na blisko. Nie traf... Dobra, trafiłem. A to jest zbyt wolne. O, myślałem, że mój. Ja go zabiłem. Dobra, no ej, halo. Ile już cię trafiłem? Ziomuś. Gin. Może go w ogóle nie trafiam, co? O, bo mam kołczan, pusty i wciskam ten przycisk, tylko tak gra. Ile mu obrażeń zadałem? Pięć obrażeń mu zadaję, halo. Ty, mało życia. Dobra. Teraz z miecza, żeby było łatwiej. Nie wiedzie, pół, pół godziny typek z laski nie bije go z łuku. Na bliski dystans. Dobra, wiecie co? Mam tak mało życia, że wystarczy jedno uderzenie z... No właśnie. Chociaż jest tylko jeden typek, co nie? No, dwóch mi zraniono. Jest świetnie. A, jestem bezużyteczny do walki, więc jest krucho słabo. I czemu piechur? O, mam siedmiu piechurów, więc już trochę przez sto dwadzieścia dziewięć denarów płaci, tak? A, jeszcze takie pytanie. Jakby był jakiś człowiek, który mnie ogląda, to chciałbym spytać, czy chciałby jeszcze serię ode mnie z Mount and Blade with Fire and Sword, czyli z ogniem i mieczem, wiecie. Mi ta gra naprawdę się bardzo podoba. Chociaż Warband to, no, jest naprawdę bardzo fajne. Fajny, przepraszam, to mój język. Ja często naprawdę przepraszam, że, przepraszam, za mój, przepraszam za mój język. Z powodu tego, że jednak mam minimalne, no może nie minimalne, ale jakieś tam problemy przy rozmowie. Wiecie, już dzisiaj w tym dniu trzeci odcinek. No, i gardło boli, tak? A, właśnie, bym zapomniał sprzedawać to, to śmieci. I będę musiał ulepszać yy, strzelanie. Z łuku. To będzie strasznie trudne z powodu tego, że mam poziom osiemnasty i będę jeszcze ulepszał. Dobra, to trzydziesty drugi to może być. E, pójdę na inteligencję. Inżynierię nie biorę. Inżynier... A nie, co to było? Perswadę nie biorę. Inżyniera, inżynierii nie biorę. Pierwszej pomocy nie biorę. Chirurgii też nie biorę. Opatrywanie ran też nie biorę. Inteligencję wziąłem. A, czekajcie. Siła. Zapomniałbym.
O, łucznictwo. Dobra, gotowe. Yy, te, ja też nic nie widzę. Leć na arenę. Jakby się zamknąć. Dobra, poczekam przez jakiś czas. To jest marnowanie, tak, pieniędzy. Jeszcze mogę wam pokazać. Zobaczę, ile jeszcze. Jeszcze dziesięć minut, to chyba jeszcze jedną rzecz wam pokażę. O, no to już mistrz turnieju. Proszę nie, ja bez czapki. Nie wiem, ja bym, jakbym ja był na przykład takim czapki. Ja, przepraszam. Jakbym ja był jakimś człowiekiem i bym zobaczył tego człowieka, wiecie, w średniowieczu, to bym od razu powiedział, znaczy wymyśliłbym, znaczy nie wiem, o, przepraszam.
Pomyślał.
Przepraszam moją gadaninę, po prostu jestem,
Głupi.
przepraszam, po prostu ja za dużo gadam i po prostu nie myślę, jak mówię, tak? Mam nadzieję, że jakiś człowiek mnie zrozumie. Oczywiście teraz jest miliard ludzi. Dobra. Obrona. Nie. Rush, rush. Dobra. Zabity. Oczywiście to, co ja mam teraz broń, to jest drzewcowa broń, której nigdy nie będę ulepszał. Także będzie sama się ulepszała. Ujo! Jak mam mało życia, halo! O, oszustwo. <laughs> Jednak zabiłem. Ciekawe, co teraz ten mistrz powie. Ile to, to będę? dwadzieścia pięć czy zero? Początkujący wojownik zabił Janusza, Pana Śmierci. Haj! Udało ci się pokonać tego przeciwnika! Nieźle, jednak w ten sposób nie wygra żadnych pieniędzy. Gdybym był tobą, wróciłbym tam, pokazał wszystkim, co potrafię! I tak zrobię, bo dopiero dwie minuty tą bitwę robiłem. Przegrałem, przy czym nic nie zdobyłem. Maksymalna stawka, znaczy pieniędzy, tak? dwieście pięćdziesiąt to nie jest, bo kiedyś się udało wygrać, tak? Dużo nawet zabiłem, chyba do dwudziestu. No, kaban. Dobra, tarcza. O, dobra, dajesz. No, a nie, nie bił się teraz. Dobra, atak. Dobra, dobra, atak, atak, dobra. Zabity. Ajajaj. Nie mogę nigdy wyczuć, jak tam, jak się, jak mam ruszyć, ruszyć. Dobra, jak widzicie, to są takie podstawy. A, właśnie. Jak widzicie, to jest właśnie taka tarcza. I miecz, nie? Chyba, miecz, wiecie, taka mam tarcza, jeszcze nie pokazywałem jak go. O, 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 o. Wezmę sobie. No nie mogę.
No! Wziąłem sztylet, naprawdę. Dobra. Sztylet nie może yy, ten, bronić. Bronić? O, tam jest ta, a, tam jest moja zepsuta, dobra. Dobra. No, szalec, dobra. Będę tak chodzić. Dobra. Nie mogę go, nie mogę zrobić kółka. Nie trafi pewnie, albo nie. Dobra. Swoim uczeniem to od razu trzeba. I tu na przykład można sobie wyskilować broń. A czy umiejętność używania danej broni. O, na przykład taki sztylet bym go rzucił teraz, nie, ale nie da się. Dobra, broń, broń, broń! Dobra, umarłem. trzynastu zabiłem. Na moim sobie bym mi się lepiej spało na pewno. Okej, ile dostanę? dwadzieścia pięć denarów, ale dużo. No mógłbym spytać, kiedy będzie jakiś turniej, no nie? A nie ma co, wezmę sobie, sobie kapustę.
I żeby przebrać na telefonie, bo mamy
To jest dużo pokoju, tak?
No okej, to miałeś...
Czemu?
No nie chciała tego.
No, no tak, przepraszam. Dobra, teraz będę się żegnał, bo już chyba, no, znaczy czas, nie? Nie wiem ile minut, ponieważ mam siostrzyczka. Nie wiem, znaczy ile wziąłeś czasu? trzydzieści minut, tak ci, jak ci kazałem?
Mhm.
Żeby był dzisiaj, żeby dzisiaj był trochę dłuższy odcinek. Bo trzeci odcinek, czy tam czwarty już nawet, nie pamiętam.
No.
Czy że Private ma trzydzieści jeden ludzi, to bym to zaatakował tak dla jaj. Przy czym na pewno, wiecie, przegrałbym. No, logika. Dobra. To ja będę się żegnał. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. No. Żegnam.